Witamy również serdecznie sędziów dzisiejszego spotkania. Sędzią głównym będzie Piotr Łapaj, natomiast sędzią bazowym Krzysztof Bielecki. Za chwilę, proszę Państwa, wiceprezydent miasta Kutno, pan Zbigniew Wdowiak, którego bardzo serdecznie witamy na dzisiejszej inauguracji sezonu baseballowi, baseballowego, dokona symbolicznego pierwszego narzutu i tym samym rozpocznie się sezon baseballowy dwa tysiące szesnastego roku. Witamy serdecznie pana prezydenta. Prosimy o oklaski i brawa.
No to bez mikrofonu spróbuję, ale myślę, że wszyscy będą słyszeć. Życzę udanego sezonu, żeby jak najwięcej medali było.
No.